Na świecie było wiele niesamowitych postaci, które twierdziły, że potrafią przepowiadać przyszłość. Wśród nich są takie postacie jak Ojciec Pio, Baba Wanga, Nostradamus i wiele, wiele innych. Niektórzy z nich w swoich przepowiedniach nie mówili ogólnie o całym świecie, a wymieniali w swoich przepowiedniach konkretnie Polskę i Polaków. Nie inaczej jest z tą panią, która urodziła się w Polsce, w okolicach Pszczyny, w 1907 roku. Kobieta miała na imię Katarzyna, a nazwisko Szymon i nie tylko miała mieć wizję z przyszłości, ale miała także stygmaty zesłane przez samego Jezusa. Pojawiły się na jej ciele, gdy miała 13 lat. Wszystko rozpoczęło się od dziwnego bólu rąk i nóg, który towarzyszył wizjonerce. Jasnowidzka wiele razy skarżyła się na ten ból, ale choć próbowała wielu metod, ból nie znikał. Dopiero z czasem w miejscach występowania tego bólu pojawiły się rany, których dziewczyna początkowo bardzo się wstydziła i ukrywała je ubraniami ze strachu przed wyśmianiem. Dopiero gdy odkryła, że to są stygmaty, czyli rany, które miał sam Jezus Chrystus, zaczęła je pokazywać i nosić z dumą. Dziewczyna nie miała mieć łatwego życia. Ukrywała nie tylko tajemnicze znaki na ciele, ale nie mogła dogadać też ze swoim ojcem, który miał olbrzymi problem z nałogiem i często pod wpływem krzyczał na dziewczynę, a nawet wyrzucał ją z domu. Kiedy kolejny raz wyrzucił ją z domu, to właśnie ten czas był okresem, gdy dziewczyna pierwszy raz doświadczyła objawienia. Gdy tata ją wyrzucił, Katarzyna przechodziła obok przydrożnego krzyża i wtedy usłyszała tajemniczy głos, który powiedział jej, iż jej tata jeszcze się zmieni, co rzeczywiście się spełniło. Z czasem dziewczyna coraz częściej miała doznawać wizji i w trakcie tych tajemniczych stanów mówiła w różnych obcych językach. Warto wspomnieć, że przez długi czas kobieta, będąc dorosłą, nie miała własnego domu i często mieszkała u innych ludzi. Udzielali jej gościny, czując, że jest ona dobrym człowiekiem i wyjątkową osobą. Ludzie czuli, że jest ona dobra, ale to nie wszystko, bo wiele osób twierdziło, że unosi się za nią niesamowicie piękny zapach, przypominający kwiaty, ale był to zapach niesamowity, bardzo silny, taki nieziemski. Katarzyna Szymon miała wielu zwolenników i pielgrzymowali do niej ludzie z całego świata, prosząc o przepowiedni i radę na temat przyszłości. I choć wiele osób bardzo ceniło jej pomoc, to jednak Kościół nigdy ostatecznie nie uznał jej objawień. Choć to dość dziwne, bo zdaniem niektórych mają wiele wspólnego z przepowiedniami ojca Pio, który jest niezwykle cenioną postacią w Kościele katolickim.
Ogólnie Katarzyna Szymon miała mieć wiele cech wspólnych z ojcem Pio. Oboje mieli stygmaty, oboje mieli wizję przyszłości i oboje mieli posiadać dar bilokacji, czyli możliwość bycia w dwóch miejscach jednocześnie. Te podobieństwa są tak silne, że Katarzyna często nazywana jest polskim ojcem Pio. Katarzyna Szymon miała wiele wizji. Jedna z nich, co ciekawe, dotyczy technologii. Nie można nie zauważyć, że w obecnych czasach zaawansowana technologia, robotyka i wszelkie techniczne udogodnienia są niezwykle ważne. Bardzo polegamy na komputerach, komórkach, internecie i właściwie bez tych odkryć ogrom ważnych dziedzin na Ziemi mógłby doznać upadku. A jednak wizjonerka twierdzi, że choć w przyszłości technologia będzie potężna i niezwykle ułatwiająca życie, to gdy będziemy jej najbardziej potrzebować, gdy Ziemia będzie zagrożona, a ludzkości będzie groziło zniszczenie, wtedy właśnie technologia najbardziej nas zawiedzie, bo w pewnej chwili zwyczajnie przestanie działać. Nikt nie będzie rozumiał tego, co się dzieje. W pewnej chwili samochody staną, latające obiekty spadną do mórz i oceanów. Stracimy możliwość kontaktowania się z innymi na odległość. Po prostu utracimy wszelką technologię i wtedy dopiero zrozumiemy, co jest najważniejsze w życiu. Utrata technologii będzie jednak dopiero początkiem mroku i zniszczenia, które dopiero nadejdzie. Wtedy nastanie czas bardzo podobny do tego, który opisał też ojciec Pio. Ma nastać wielka ciemność. Słońce w pewnej chwili po prostu zniknie, zupełnie jak technologia. Nie będziemy nic widzieli i ludzkość zje mrok. Jednak choć ten czas będzie straszny, to Katarzyna Szymon ma kilka rad, które mogą pomóc przetrwać to wszystko, co nastanie. A gdy to wszystko się zadzieje, pamiętajcie, by jak najszybciej pozatykać, pozaciemniać wszystkie okna w swych domach. Nie zapomnijcie o żadnym oknie, to niezwykle ważne. Nie wychodźcie też na zewnątrz i nie wyglądajcie na dwór, bo nie wytrzymacie zniszczenia, które nadejdzie. Tylko w swych domach bądźcie, uklęknijcie i módlcie się bardzo szczerze z całego serca, ze łzami w oczach. Proście: Jezu, nie karz nas, Jezu, ratuj nas wszystkich, Jezu, wysłuchaj nas wszystkich. Trzeba dużo prosić i straszna kara przejdzie po prawdziwej i szczerej modlitwie i będzie jeszcze piękniej i cudownie na ziemi, ale potrzeba modlitwy. Jednak to tylko początek naprawdę mrocznych i niesamowitych wizji kobiety, które w sporej części dotyczyły Polski. Kobieta twierdziła, że jest szansa, że Bóg zachowa świat od zniszczenia, ale świat musiałby się zmienić, a to nie będzie łatwe. Kobieta wyznała, jeżeli ludzkość się nie nawróci, przyjdzie straszna nędza na ten świat, przyjdzie wielka, potężna kara. Macie zaprzestać wszelkiego pijaństwa, przekleństwa, rozwodów, odbierania życia nienarodzonym. Ma być miłość i wieczna wiara. Ratujcie się, póki macie czas.
Proroctwo Jana Pawła II wypełnia się. Do Polski nadciąga przemiana. Link do filmiku na ten temat w opisie. Według słów kobiety można wiele zrobić, by zniszczenie nie nadeszło. Kobiety koniecznie muszą przestać nosić spodnie, by jak najbardziej odróżniać się od mężczyzn. Kobiety muszą też przestać odbierać życie nienarodzonym ludziom. Kobieta prosiła też o szacunek dla chleba i Komunii Świętej, którą należy przyjmować wyłącznie na kolanach. Wizjonerka bardzo też liczyła, że ludzie zrezygnują z pracy w niedzielę, by oddać się w pełni Bogu i zająć w tym dniu modlitwą. Warto wspomnieć, że kobieta chciała, by te wskazówki usłyszeli wszyscy katolicy i dlatego spotkała się nawet z Janem Pawłem II, który co ciekawe był bardzo zainteresowany jej przypadkiem i chciał, by Kościół bardziej zajął się tajemnicą tej kobiety. Warto wspomnieć, że według wizji kobiety przed światem jest jeszcze wiele zniszczeń. Gdy nadejdzie ciemność, jednocześnie zniknie też wiele miejsc na świecie. Nadejdą katastrofy, które pochłoną bardzo wiele państw. Wiele zniszczeń czeka Anglię, Francję, Niemcy, jak i Rosję, która będzie cierpiała długi czas. Polska ma być sporym wyjątkiem, choć tutaj też nastanie czas cierpienia i wiele osób będzie uciekać przed zniszczeniem, to jednak bardzo wiele polskich terenów pozostanie nietkniętych, jak na przykład Śląsk. Proroctwo Jana Pawła II wypełnia się. Do Polski nadciąga przemiana. Link do filmiku na ten temat w opisie.